Dzień dobry Państwu. Witam wszystkich na sali rynku New Connect. Dzisiaj głównym aktorem na alternatywnym rynku akcji jest spółka REVITUM. Jest to czterysta czternasta spółka notowana na rynku New Connect, sześćdziesiąty siódmy debiutant w tym roku i dwudziesta trzecia firma w segmencie ochrona zdrowia, bo właśnie ten segment reprezentuje dzisiejszy debiutant. Witam serdecznie przedstawicieli spółki, pana prezesa Adama Bańkowskiego. Przywitajmy pana prezesa. I panią Marię Biernacik-Bańkowską z zarządu spółki. Prawdopodobnie na sali jest również przedstawiciel autoryzowanego doradcy firmy E B C Solicitors, tak? Jest. Witam pana serdecznie. Jest to taki y, ciekawy przypadek, że y, przedstawiciel spółki jest na tej sali y, dwa dni z rzędu i to z dwóch różnych powodów, ponieważ wczoraj spółka E B C Solicitors debiutowała na rynku New Connect, a dzisiaj występuje w roli autoryzowanego doradcy. Należy zresztą do najbardziej aktywnych autoryzowanych doradców na rynku. Wprowadziła już kilkadziesiąt spółek na nasz młody giełdowy rynek. Zanim przejdę do przedstawienia spółki i oddam głos dzisiejszym głównym aktorom, chciałem nawiązać do rocznicy New Connect, która miała miejsce w piątek, trzydziestego pierwszego sierpnia. Obchodziliśmy pięciolecie tego rynku. To nie był niech żałuje, było tutaj, sporo się działo wokół giełdy. Były konferencje, spotkania, debaty, byli przedstawiciele autoryzowanych doradców, kilkuset inwestorów, około tysiąca. No i piękny koncert na zakończenie tej uroczystości. Przy okazji pięciolecia warto przypomnieć, że jesteśmy na sali rynku, który jest najdynamiczniej rozwijającym się alternatywnym rynkiem akcji w Europie.
że cieszy się coraz większym zainteresowaniem inwestorów nie tylko polskich, ale zagranicznych. Według ostatniego badania, które giełda cyklicznie przeprowadza, badanie to dotyczyło pierwszego półrocza bieżącego roku, już dwanaście procent obrotów na tym rynku generowanych jest przez inwestorów z zagranicy. Także bardzo nas to cieszy. Jeśli chodzi o dzisiejszą spółkę. Spółka działa w obszarze biomedycyny i naturalnych suplementów diety. Wiemy, że najważniejsze w życiu jest zdrowie, ale żeby móc żyć zdrowo, potrzebna jest skuteczna, dobra diagnostyka. I tym właśnie zajmuje się spółka w swoich dwudziestu placówkach rozsianych po całym kraju, w którym dokonywana jest wszechstronna diagnostyka organizmu, zalecana odpowiednia terapia i oparta na, na naturalnych właśnie suplementach. O tym więcej na pewno nam powie pan prezes w swojej prezentacji. Ja tymczasem chciałem życzyć spółce w dniu debiutu, żeby to wydarzenie spowodowało szybki i pomyślny dalszy rozwój spółki i ekspansję w postaci tworzenia nowych placówek w Polsce i za granicą, bo wiem, że i takie plany są. Teraz proszę pana prezesa o kilka słów, jak to od państwa strony ten dzisiejszy dzień oceniacie, jak to wygląda i co czujecie w dniu dzisiejszym.
Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie. <clears throat> Muszę powiedzieć, że no, y, jestem bardzo wzruszony, że po czterech latach ciężkiej pracy możemy w końcu zadebiutować na rynku New Connect. I z tego miejsca w imieniu własnym oraz całego zarządu chciałbym serdecznie podziękować wszystkim tym, którzy nam do tej pory zaufali. Przede wszystkim całej rzeszy ponad dwudziestu tysięcy naszych klientów, naszym pracownikom, naszym współpracownikom. Myślę, że to była taka długa droga, ale to, że tutaj dzisiaj się znajdujemy, to jest efekt ich ciężkiej, wspólnej pracy. Chciałem podziękować także zarządowi giełdy, naszemu autoryzowanemu doradcy E B C Solicitors oraz naszym inwestorom, a w szczególności Venture Capital Poland. O spółce będę jeszcze mówił, a z tego miejsca chcę powiedzieć, że naprawdę bardzo się cieszymy, że możemy tutaj dzisiaj zadebiutować. Dziękuję bardzo.
Teraz czas na kulminacyjny moment uroczystości debiutu, przekazania atrybutów tego rynku, statuetkę Vivenę oraz certyfikat potwierdzający notowanie na rynku Incoming. Zapraszam pana prezesa do wygłoszenia prezentacji na ten temat.
Chciałbym w ciągu kilku minut przedstawić naszą spółkę e, możliwie obszernie. E, działamy, jak już e, przedstawiciel giełdy powiedział, w branży mm, biomedycyny. Cóż to takiego jest biomedycyna? Biomedycyna wykorzystuje osiągnięcia biologii, biofizyki, biochemii, biotechnologii. Jest to bardzo szeroki zakres, natomiast tym aspektem, na którym my się koncentrujemy, jest przede wszystkim diagnoza, wykrywanie i usuwanie przyczyn chorób i dolegliwości przy pomocy naturalnej suplementacji. Można powiedzieć, że ten konkretny obszar udało nam się skomercjalizować. Nie tylko wykrywamy przyczyny dolegliwości, ale też dzięki zastosowaniu indywidualnych kuracji możemy je również usuwać, co daje efekt trwałego zdrowia. To, co chcę tutaj podkreślić, to jest fakt, że właśnie utrzymanie zdrowia, a nie tylko walka z chorobą, są naszymi priorytetami. Z jakimi problemami spotykają się nasi klienci? Można powiedzieć, że są to typowe choroby cywilizacyjne. Jak Państwo zobaczą, te pięć głównych problemów to problemy gastryczne, bóle stawów, Bóle głowy, częste przeziębienia, a także przewlekłe zmęczenie. Można powiedzieć, że każdego z nas to dotyczy. Natomiast z naszych wyliczeń obli-, y, wynika, że około trzydzieści procent populacji, y, ma jeden z tych pięciu problemów w sposób przewlekły, na tyle przewlekły, że znacząco obniża to jakość życia. Szacujemy, że w Polsce jest około dwunastu milionów potencjalnych klientów. Jak już mówiłem, do tej pory obsłużyliśmy jedynie dwadzieścia tysięcy. To pokazuje, że jeszcze mamy bardzo dużo do zrobienia. Można nawet powiedzieć, że działamy na rynku Greenfield. Jakie usługi wykonujemy? Pierwszą usługą jest test obciążeń organizmu metodą doktora Volla. Jest to test wegetatywno-rezonansowy, który umożliwia precyzyjne wykrycie obciążeń organizmu. Te obciążenia, według naszych doświadczeń, e, są przyczyną większości chorób i dolegliwości. Możemy je również zobaczyć na własne oczy podczas drugiego naszego badania. To jest badanie mikroskopowej, mikroskopowe badanie żywej kropli krwi, gdzie możemy na ekranie monitora zobaczyć własną krew, środowisko wewnętrzne naszego organizmu i również przyczyny naszych chorób i dolegliwości. Po obu testach możemy zalecić kurację opartą na suplementach diety w celu usunięcia tych obciążeń. Zaczynaliśmy cztery lata temu od jednej placówki w Warszawie i zauważyliśmy, że klienci przyjeżdżają do nas nawet po trzysta czterysta kilometrów. To oni stali się motorem rozwoju naszych placówek w całym kraju. To odbywało się w sposób niejako naturalny, ale jak zauważyli, zauważymy, w ciągu dwóch, dwóch lat mamy w tej chwili dwadzieścia placówek, czyli odbyło się to relatywnie szybko. W tej chwili obejmujemy naszym zasięgiem obszar całej Polski i można powiedzieć, że teraz już do REVITUM jest niedaleko. Jaka jest nasza misja? Można ją zawrzeć tak naprawdę w kilku słowach. REVITUM to zdrowie na lata.
Na czym to polega w praktyce? Myślę, że tutaj posłużę się własnym przykładem. Moje dzieci, jak były małe, bardzo dużo chorowały. Trzy, cztery przeziębienia, jakieś infekcje w ciągu, w ciągu roku. Myślę, że każdy, kto ma dzieci, to wie, o czym mówię. Po zastosowaniu diagnostyki i kuracji od czterech lat w ogóle nie chorują. Myślę, że to jest taki ideał, do którego chcielibyśmy dążyć z każdym naszym klientem. I podjęliśmy kroki, żeby w tym kierunku z każdym klientem pracować, bo utrzymanie, jeszcze raz chcę podkreślić, że utrzymanie zdrowia jest naszym największym priorytetem. Jakie są cechy naszej spółki pod kątem biznesowym? I tutaj myślę, że takim najważniejszym słowem jest słowo sprawdzone. Mamy sprawdzone know-how wiele tysięcy razy. Mamy sprawdzony model biznesowy, który sprawia, że nasz biznes jest skalowalny. Dzięki temu zbudowaliśmy szybko ogólnopolską sieć naszych placówek, które zarządzane są według ściśle określonych procedur. To wszystko razem daje nam bardzo dynamiczny rozwój. Jaka była nasza droga? Zaczynaliśmy od jednej placówki w Warszawie, o tym już mówiłem. Mieliśmy dwa rodzaje testów, suplementy i inne chwile. W tej chwili dysponujemy siecią dwudziestu placówek, mamy wysokie standardy obsługi klienta oraz własną linię suplementów. Na tym jednak nie poprzestajemy. Już w przyszłym roku chcemy naszą ekspansję poszerzyć o rynki zagraniczne. Konkretnie chcemy otworzyć pierwszą placówkę zagraniczną. Chcemy wprowadzić kompleksowe formy prowadzenia takiej stałej opieki nad klientem, oparte głównie o edukację i pracę razem z klientem. Jakie są główne filary naszego rozwoju? Tu już wybiegamy dalej poza dwa tysiące trzynasty rok. Chciałem z tego miejsca powiedzieć, że dalej zamierzamy koncentrować się na trzech głównych obszarach naszej działalności. To jest diagnostyce, terapii i edukacji. To nam pozwoli rozszerzać ekspansję o rynki zagraniczne, a także utrzymać pozycję lidera w Polsce. A jak to wygląda na liczbach? W zeszłym roku, w dwa tysiące jedenastym roku, mieliśmy milion dwieście pięćdziesiąt tysięcy przychodów.
I już wtedy, pod koniec zeszłego roku, jako spółka portfelowa Venture Capital Poland, prognozowaliśmy trzy i pół miliona przychodów na ten rok. Dzisiaj, po ośmiu miesiącach tego roku, mogę tylko powiedzieć, że tą prognozę absolutnie podtrzymujemy. W przyszłym roku nasza prognoza to sześć i pół miliona. Tutaj chciałem podkreślić fakt, iż w ujęciu procentowym rok do roku są to liczby trzycyfrowe, a co to oznacza, to każdy inwestor wie. Jeśli chodzi o zyski, to rosną one jeszcze szybciej niż przychody. Jest to wynikiem naszego modelu biznesowego, w którym bardzo duże znaczenie ma ograniczenie kosztów stałych i utrzymywanie ich na określonym poziomie. Chciałem teraz krótko podsumować. Dlaczego REVITUM? Przede wszystkim działamy w segmencie lifestyle o dużym, bardzo dużym potencjale wzrostu. Po drugie, poruszamy się z trendem. Wellness, anti-aging, life sciences to jest trend ogólnoświatowy, trwający już ponad dziesięć lat, a wynikający na wprost ze starzenia się społeczeństwa. Za-, społeczeństwo zaczyna, ludzie zaczynają dbać o zdrowie, o wygląd i ten trend jest bardzo silny, widoczny już na całym świecie, dotarł również do nas. Nasze usługi i produkty są ściśle dopasowane do potrzeb klientów. Mamy wykwalifikowaną kadrę, doświadczony zespół oraz zaplecze logistyczne, które pozwala nam się szybko, ale w sposób planowany rozwijać. Tyle takiej krótkiej prezentacji firmy. Jeśli by były jakieś pytania, to oczywiście jako zarząd jesteśmy dostępni w kuluarach po prezentacji. Natomiast z tego miejsca chciałem Państwa serdecznie zaprosić na poczęstunek. Dziękuję bardzo.
Panie prezesie, serdecznie dziękujemy za prezentację. Zapraszam zarząd do pozostania tutaj, do zrobienia sobie pamiątkowych zdjęć i Państwa, tak jak zostało powiedziane.